W pojedynku Włochów z resztą Europy na razie górą gospodarze. Na czele stawki mamy batalię dwóch rajdowych gladiatorów godną Koloseum, przed którym odbył się pierwszy odcinek specjalny Rajdu Rzymu. Dobre tempo wokół Fiuggi prezentowali Jakub Matulka i Damian Syty. Liderzy Mistrzostw Polski dachowali niestety na szóstym odcinku specjalnym. W rajdzie dominują gospodarze. Na piąte miejsce na ostatniej próbie dnia awansowali Roberto Dapra wraz z Luką Guglielmettim. Tuż przed nimi znajduje się główna włoska załoga startująca w ERC, czyli Andrea Mabellini oraz Virginia Lenzi. Jako jedyni spośród zawodników spoza Italii w pierwszej piątce są Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Załoga Orlen Team dzień kończy na trzecim miejscu, mając mniej niż 10 sekund straty do liderów, nie unikając drobnych przygód. Gian Domenico Basso oraz Lorenzo Granai spędzili większość dnia na drugim miejscu. Nie wszystko jednak stracone, bo są zaledwie 3,3 sekundy za prowadzącym duetem. Liderami na półmetku są Andrea Crugnola wraz z Pietro Elia Ometto. W sobotę wygrali tylko jeden odcinek specjalny, ale to wystarczyło, by minimalnie przewodzić całej stawce. 19. lokata w stawce Rally 2 przypada Jarosławowi Kołtunowi oraz Ireneuszowi Pleskotowi. Na pozycji 23 dzień zakończyli Piotr Krotoszyński wraz z Marcinem Szeją. Liderzy klasyfikacji Master ERC Dariusz Biedrzyński i Rafał Fiołek sobotę zakończyli na piątej pozycji w klasie. Zacięty pojedynek o prowadzenie w ERC 3 toczyli z Tristanem Charpentier, Tymek Abramowski oraz Jakub Wróbel. Polacy do francuskich rywali tracą nieco ponad 3 sekundy. Na prowizorycznym podium w klasie stoją Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk. Piątą pozycję w ERC 3 zajmują obecnie Błażej Gazda z Michałem Jurgałą. Powracająca do mistrzostw po krótkiej przerwie załoga Sebastian Butyński-Łukasz Jastrzębski ma w ERC 3 szóstą lokatę. Już na drugim odcinku specjalnym soboty jazdę zakończyli Adrian Rzeźnik oraz Kamil Kozdroń. W ich Fieście Rally 3 pojawiły się problemy z elektroniką. Po czwartym OS-ie z dalszej jazdy wycofali się za to Hubert Laskowski z Danielem Dymurskim. Na trasie uderzyli w kamień, a uszkodzenia okazały się zbyt poważne. W Trofeo Lancia klasie Expert stawkę deklasują Dariusz Poloński i Łukasz Sitek. Nad drugą załogą po 6 OS-ach mieli ponad 4 minuty przewagi, a w całym Trofeo Lancia zajmowali szóste miejsce. Przedwcześnie jazdę zakończyła druga polska załoga w Lancii, Adam Sroka, Paweł Pochroń. Wypadli z trasy na trzecim odcinku specjalnym dnia.